Chociaż większość państw członkowskich prowadzi rejestry firm uprawnionych do przewozu odpadów, nie wszystkie z nich są publicznie dostępne. To rodzi poważne problemy, zwłaszcza dla producentów odpadów, którzy chcą szybko i legalnie zorganizować ich przewóz. W wielu przypadkach jedynym źródłem informacji pozostaje tak zwana poczta pantoflowa. Rekomendacje od współpracowników, znajomych czy innych firm często bywają pomocne, ale nie zawsze wystarczające. Szczególnie w sytuacjach, gdy odpady wymagają specjalnych zezwoleń, przewozu przez granicę lub szybkiej reakcji logistycznej. Odpadytransport.pl to nowoczesna baza danych, która powstała z myślą o dwóch grupach użytkowników: firmach transportujących odpady oraz producentach i przetwórcach odpadów. Jej celem jest uproszczenie procesu kojarzenia firm potrzebujących usług transportowych z tymi, które takie usługi oferują. Dla przewoźników to okazja do zaprezentowania swojego profilu, pokazania zakresu posiadanych zezwoleń, krajów działania, a także rodzajów odpadów, które są w stanie przewieźć. Dla producentów odpadów to niezwykle cenne narzędzie. W kilka minut mogą oni wyszukać firmę transportową, która najlepiej sprosta ich oczekiwaniom. W Polsce obowiązuje rejestr BDO, ale ma on pewne ograniczenie. Wskazuje bowiem firmy, które mogą wozić odpady wyłącznie na terenie kraju. Baza odpadytransport.pl gromadzi natomiast informacje o przewoźnikach dysponujących pozwoleniami na transport takich materiałów w całej Unii Europejskiej. Pozwala to producentom odpadów znaleźć partnera do współpracy niezależnie od kraju pochodzenia materiału i planowanego miejsca docelowego. Dzięki temu odpadytransport.pl staje się nie tylko bazą firm, ale także realnym narzędziem wspierającym logistykę, planowanie i zgodność działań z aktualnym stanem prawnym. Sprawdź bazę odpadytransport.pl i znajdź przewoźnika, który spełnia wszystkie wymogi prawne, działa w interesującym Cię regionie i posiada doświadczenie, któremu możesz zaufać. Szukasz rzetelnego przewoźnika odpadów? Chcesz uzyskać pozwolenie na transport odpadów? A może chcesz, aby informacje o Twojej firmie znalazły się w bazie odpadytransport.pl? Skontaktuj się z nami. Zadzwoń do nas lub napisz.